Niedawno żeście go dostali chyba, nie?
Dokładnie, no. Ze 3 tygodnie. On bardzo kocha człowieka. Lubi się przytulać. W sumie to jeszcze nie był na spacerku dzisiaj, to akurat.
Zobaczymy, ile kroków zrobimy. To co, Polduś, idziemy. Patrz, patrz. Jedź. Spróbuj, dobra. Prezent. Dostaniesz. Wezmę ci parę tych. Patrz. Patrz, co to jest. No nie bój się, nie bój się. Bawiłeś się taką piłką? A ty ładny jesteś, ja. Co ty tak węszysz, chłopie? No. A, no tak. Musi być. <laughs> Widziałeś, wszystko zamarznięte jest. Ale z ciebie ładny piesek. Poldek to jesteś jak ten czołg? Nie, czołg był rudy. Że się przebiegniemy, ty. Biegać też chcę, widzę. Też dla ludzi aktywnych. Dobra, tyle. Daj staremu odpocząć. Poldek, ty wiesz, że ten stadion to jest nieużywany już od wielu lat. Widziałeś czy nie? Co? Widziałeś? Patrz, Poldek, siatkówkę chyba grają. Patrz, jakie fajne boisko. O, widzę, że tu już były spacery z innymi psami. Widziałeś takie coś kiedyś? A pójdzie za taką piłką? <laughs> Chyba nie. Misiek. <laughs> No tak. Pięknie, no. Tylko żeś piłki zapomniał przynieść. On chce się przytulać. No gdzie ty włazisz? Ej. No widzisz? Widzisz? O. Jakieś pnącza. Chodź tam, tylko jak ja tam przejdę? Ty sobie przejdziesz, a ja to co? O jest. O. Króliki. To weź, Poldek, upoluj z jednego. Króliki są, ale jaja. Albo zające. Tu jeszcze nie byłem. Polduś, Polduś, Polduś. Patrz. No, zjesz? Zjesz czy nie zjesz? <laughs> Wypluł. Misiek, tak nie będzie. Tutaj się ścigają auta. Pościgamy się czy nie? Weźmiemy BMK i będziemy tak zium, zium, zium. Pięknie, pięknie, ale ty, chłopie, sprzątasz, super. W tenisa tutaj chłopie grają. Byś miał ręce, to i my byśmy zagrali, no ale masz łapy. Tu to by się fajnie grało. Da staremu usiąść? O Jezu, nie liż mnie, nie liż mnie. <laughs> Tenisa byśmy tu zagrali. Nie chciałbyś? Co? <laughs>